Kolejne akcesorium tuningowe.
Dobra, ale puszczę te wiatry i zobacz, będzie głośno.
Nie puszczaj wiatru, błagam cię, Andrzej!
Puszczam wiatry!
Marcin, to chodź tutaj, bo to ty powinieneś skomentować.
Ta niebieska kreska to jest do czego? <laughs> Ktoś wydał sześć tysięcy złotych. Bardzo dobrze zainwestowane pieniądze.
Ale zanim wystartujemy, to prosimy, wciśnijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, dzięki któremu dostaniecie powiadomienia o nowych materiałach, bo dzięki temu możemy rozwijać ten kanał.
To są wszystkie dotychczasowe wyniki badania mojej Supry z hamowni i wszystko, co możemy z nimi zrobić w tym momencie, to jest o, to. Do niczego już nam się nie przydadzą, bo jak wiemy, Supra nie ma tej mocy, którą miała mieć, bo były problemy z hamownią i tak dalej, więc cały proces musimy uporządkować i dlatego dzisiaj są z nami dwie Supry. Ta jest, już ją znacie z niektórych odcinków, całkowicie seryjna. I najpierw to ją dzisiaj sprawdzimy na hamowni, po to, żeby sprawdzić, ile ma seria. Założymy, że ta miała tyle samo. Potem z tej wyjmiemy dolot, ten nowy, który założyliśmy, włożymy stary i ją zmierzymy znowu, żeby zbadać, ile mocy, jaką, jaki przyrost mocy, jaki przyrost momentu obrotowego uzyskaliśmy, e, zmieniając te części w wydechu. I trzecie badanie, które dzisiaj będziemy mieli, czyli trzecie hamowanie, to będzie e, hamowanie już na tym dolocie Eventuri. I to nam pokaże, usystematyzuje i uporządkuje wreszcie sytuację z mocą, z newtonometrami, a oprócz tego jeszcze sprawdzimy sobie dzisiaj w każdej i w serii, i przy wymienionym wydechu i seryjnym dolocie oraz przy wymienionym wydechu i opcji, e, opcjonalnym sportowym dolocie przyspieszenie sto dwieście. Jak widzicie, znowu jesteśmy na hamowni u naszego kochanego Andrzeja. Śmiejecie się, że Andrzej lubi czasami przed pomiarem wypalić gibona albo lubi sobie strzelić lufkę. Natomiast to nie jest tak, że to jest człowiek, który wziął się znikąd i przyjeżdżamy tutaj bez powodu, bo mamy na przykład najbliżej. Andrzej jest między innymi założycielem Polskiej Federacji Driftingu, którą kierował przez dziesięć lat, a do dzisiaj jest sędzią w zawodach driftingowych F I A, czyli Międzynarodowej Federacji Motosportu. A macie prawo go nie znać, bo po prostu nie prowadzi kanału na YouTubie, jak niektórzy.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie dzisiaj. Myślisz, że to się uda? Na pewno.
Andrzej, to mierzymy to. Nauczyłeś się procedury hamowania?
Tak, od ostatniego czasu same B M ki nowe robię, więc wiesz.
Same, same dobrze, ćwiczyłeś, doskonale.
Tak, ćwiczyłem na nich.
Rolka tym razem nie stuka i nie puka?
Nie, zobacz.
Istotne jest też to, że dzisiaj mamy dla każdego z pomiarów identyczne warunki, czyli ta sama temperatura, to samo miejsce, te same opony, bo tu są zimówki, tam są zimówki, więc te wyniki tak naprawdę powinny być jeszcze bardziej miarodajne. No, mam nadzieję przynajmniej. Dobrze ją nawietrz.
Nie przeszkadzamy.
Tak, jak będziemy robili zawieszenie, to ja tobie w takim razie też nie będę przeszkadzał. A palisz gibony? Tak jak piszą no w komentarzach?
Akurat nie.
Akurat nie. Może powinieneś zacząć. <laughs> Andrzej, ja mam do ciebie gorącą prośbę. Wykasuj wszystkie dane dotychczasowe z naszego W E jeden A dwa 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 i ten uznajmy jak chcesz, dla porządku, to ja ci mogę przynieść tablicę i założyć, żebyś przepisał.
Dobrze.
O, dziękuję bardzo. Space to start. Dwutonowy pas? A skąd ty wiesz od razu, że to jest dwutonowy pas?
Się pobrudził.
Na, kurna, na oko? On nawet ciśnienie sprawdza w kołach na oko. Wiesz, patrzy, mówi, o, dwa trzydzieści pięć, a tamta ma dwa trzydzieści sześć. Najpierw raz. Nie, teraz puszczasz chyba i jeszcze raz musisz tam. Yeah, man! Kurde, za pierwszym razem, Andrzej. Złożyć lusterka też będzie szybciej. A zobacz, zobacz w jakiej siedzisz. A dziewięćdziesiąt Edition, pierwsza z dziewięćdziesięciu.
Pana elegancko podpisane.
No, to jest... Bo to była first edition, normalnie pana, który Akio Toyoda. Fajne to jest, szkoda, że takiego nie mam u siebie. Masz jakiś śrubokręt?
Jedziemy?
Jedziemy.
Patrz, mamy dwa pomiary, gdzie się mieścimy, no.
No trzysta pięćdziesiąt i trzysta pięćdziesiąt dwa, no. Marcin, to chodź tutaj, bo to ty powinieneś skomentować.
Ta niebieska kreska to jest do czego?
A te czarne takie tutaj?
A te, te, te czarne to też są ważne?
W szachy gramy? Panowie, żeby uporządkować, trzysta czterdzieści w katalogu koni mechanicznych i pięćset newtonometrów, więc mamy plus dziesięć koni przy każdym pomiarze, plus dziesięć, plus dwanaście koni, ale newtonometrów dziesięć procent więcej. Wiarygodne? Marcin?
Moim zdaniem wiarygodne.
Bardziej niż to, co za pierwszym razem w mojej wyszło, nie? Andrzej?
Tak.
Tak, uważam, że teraz jest jeszcze, jeszcze lepiej. Ja porównywałem, wiesz, z różnymi pomiarami seryjnych Supr.
Tak.
Tak jak ci mówiłem przed pomiarem, trzysta pięćdziesiąt dwa, trzysta pięćdziesiąt sześć. Tak one wychodzą.
I tak trzymają, tak?
W Europie, bo w Stanach jest trochę inny system.
Dobra. To teraz tak. Zobaczymy jeszcze jedną rzecz. sto dwieście ile ma seria. Mamy zamknięty y, odcinek drogi przygotowany takiej, która jeszcze nie jest otwarta, jedna z ekspresówek wokół Warszawy. I tam możemy sobie to sprawdzić. I od razu wyjmujemy w takim razie dolot z mojej, ten, który jest Eventuri, zakładamy seryjny i zobaczymy, ile dała nam wymiana wydechu w mojej. Si?
Działamy.
Jaja będą, jak się okaże, że mniej niż ty masz w serii.
Będziesz chciał się zamienić.
Może.
Tyle razy pytaliście, ile ma Supra od stu do dwustu, więc teraz już wiecie. Tyle, że standardowa Supra jedenaście i sześć dziesiątych sekundy. Natomiast zdecydowanie bardziej ciekawi mnie to, jakie przyspieszenie będzie miała w tych samych warunkach moja Supra, ale ze zmienionym wydechem, tylko z stan- ze standardowym seryjnym dolotem. Liczę, że urwę powiedzmy sekundę.
Normalnie sam się zabrał za robotę, jestem w szoku.
Tak, bo jak ostatnio Andrzej trzy razy przekręcił śrubokrętem, to tak mnie skasował stary, że znowu do domu wrzuciłem, wrzuciłem i mówię żony nowych but, do żony, że nowych butów nie będzie.
Jest.
A się odlepiło.
O, świetna izolacja! Jak na tysiąc pięćset euro to gites majonez. Koleś, który to zaprojektował, pracował dla NASA wcześniej.
Z jakiegoś powodu już nie.
Ale, ale... Ale gdzie to? Tutaj? Kurwa, tu.
Tam, gdzie powinien, tam, gdzie powinny być w tym wozie.
Trzeba, coś to trzeba wsadzić.
O, Z osiem spadł.
Pasuje?
No to będziesz chcia, chciałeś
Jak u Jula.
Idealnie, nie?
wycinać na masce.
Jakby, jakby producent tak chciał.
O, no to, o.
O kurno, o patrz!
No to już masz motywację, wiesz, do body, do body.
Mam nerki z bębki, mam nerki z bębki. No zobacz, no tu jest milion miejsc, w których można to zainstalować. No. Kolejne akcesorium tuningowe. Założymy sobie. Znaczek zostanie ten sam, nie?
Ja bym powiedział inaczej. Wracamy do serii.
No dobrze. Seryjny dolot założony. Zobaczymy, czy faktycznie jest ten wzrost mocy względem serii newtonometrów, jaki jest przebieg tej mocy i tego momentu obrotowego. No i czy się czasem nie okaże, że seryjny dolot jest lepszy niż ten opcjonalny.
No trzy pomiary zrobione i tu nie masz, nie masz, wiesz, powtarzalność, wszystko jest identycznie.
Jest lepiej w stosunku do serii, o kilkanaście koni mechanicznych nie widziałem jeszcze jak newtonometry. Andrzej, nałóż nam w takim razie tą seryjny pomiar, ten najlepszy, z najlepszym mojej, czyli standardowy dolot i standardowy i zmieniony wydech.
I teraz patrz, i to jest serię mamy.
Ok.
I teraz chciałbyś wydech.
trzysta pięćdziesiąt koni i pięćset pięćdziesiąt sześć newtów, tak? Świetnie.
Wydech.
I teraz zmieniliśmy wydech, mamy standardowy, seryjny dolot i nałóżmy na siebie tę linię.
I robimy też drugi pomiar. Ten.
Drugi pomiar, dokładnie. Czyli wychodzi na to, że moc urosła nam dokładnie o szesnaście koni mechanicznych.
Patrz.
Momentu obrotowego przybyło raptem cztery niutonometry.
Nawet bym powiedział, że ubyło.
Po zmianach wydechu.
Ale ubyło w maksymalnej wartości, ale spójrz tutaj od trzy dwieście, kiedy jest więcej gazów spalinowych, to wtedy ten wydech jakby zaczyna działać, że szybciej po prostu yy, lepiej oddycha ten silnik, szybciej pozwala i odtąd, zobacz, tu na przykład w tym miejscu załóżmy cztery tysiące obrotów, to teraz masz moment obrotowy pięćset pięćdziesiąt dwa, a miałeś pięćset dwadzieścia osiem, to jest dwadzieścia newtonów więcej w takim bardzo szerokim zakresie, więc wydech działa.
Poczekaj. A, przepraszam bardzo. Odsuń Marcina. Od trzy dwieście. Lepiej oddycha. Więcej. Dobrze.
No i to jest to, co ty czujesz w samochodzie tak naprawdę, bo ty poczułeś, że ten samochód lepiej przyspiesza, lepiej reaguje na gaz i tak dalej, właśnie dlatego, że masz w szerokim zakresie obrotów, masz wyższy moment obrotowy.
Żwawszy jest. Tak, dokładnie.
Tak, praktycznie patrz, od trzy, trzy sześćset do końca masz cały czas więcej.
Dobra, czyli... Okej. Czyli potwierdza się ta reguła, że nie liczy się taka szczytowa moc i szczytowy, bo on jest tylko przez ułamek sekundy i potem go już nie masz. Wcześniej go nie masz, później go nie masz. Dla nas istotniejsze, szczególnie jeżeli chcemy mapować samochód, jest to, że równiejsza jest ta kreska na stabilnym poziomie, tak?
No i w szerszym, w szerszym zakresie, zobacz, tu jest to grubość kreski, to...
Dobra, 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 dobra. Panowie, to teraz zakładamy dolot Eventuri i zobaczymy w takim razie, jak te wszystkie magiczne kreski będą na nim przebiegały. No i już widać wyniki. dziesięć i osiem dziesiątych sekundy, czyli osiem dziesiątych szybciej niż seria. A weźmy pod uwagę, że ta moc i ten moment obrotowy praktycznie nie wzrosły. To są minimalne wzrosty kilku, kilkunastu koni mechanicznych, a urwaliśmy osiem dziesiątych sekundy. I to jest właśnie efekt tego, że przy wymianie wydechu zupełnie inaczej ułożył się ten moment obrotowy i te konie mechaniczne. One są bardziej wyrównane w tym średnim zakresie obrotów i dzięki temu ten samochód jest żwawszy i autentycznie to jest czuć. I teraz ciekaw jestem, jak to będzie, jak zamontujemy jeszcze dolot Eventuri zamiast tego seryjnego.
Przekręca i co ja mam zrobić? Naciskać?
Tak?
Przebieg tego momentu mi się podoba, szkoda, że nie jest do sześciu tysięcy.
Ale jest dużo lepszy niż w serii.
Bardzo dobrze zainwestowane pieniądze. dziewięćset złotych dało ile? dwadzieścia koni?
No. Ile? cztery tysiące później?
To cztery tysiące później zabraliśmy, <laughs> zabraliśmy sześć koni.
Zabraliśmy sześć koni.
Czy ty widziałeś jeszcze kiedyś, żeby ktoś wydał sześć tysięcy złotych, żeby obniżyć sobie moc?
Więc sytuacja wygląda tak, że spadła nam moc i spadł nam moment obrotowy. Tak? Po montażu Eventuri. No taki jest jasny wniosek. No mam tutaj, kurczę, siedem koni mniej i no te siedem newtonometrów mniej.
No co milczycie, no?
Mamy smutne miny.
Mamy smutne miny, tak jak widzisz.
Bo przebieg jest generalnie identyczny.
Seryjny. Tak, no tutaj wiesz.
Myślałem, że on przynajmniej nam jeszcze ten Eventuri, bo tutaj tak, zobaczcie, gruba kreska pokazuje nam ten dolot yy, Eventuri.
Venturi.
No on jakby tutaj szybciej wstawał. Później nam lekko spada ta gruba kreska. Cienka kreska to jest yy, już po zmianach wydechu, ten samochód yy, po zmianach wydechu, natomiast seryjnym dolotem, a gruba kreska to jest na dolocie Eventuri. I zarówno... No tak, no wszędzie. No myślałem, że chociaż tutaj będzie bardziej płaski i tak dalej, to spada dokładnie tak samo.
W całym zakresie jest.
A pytanie, jak to będzie wyglądało po mapie? No po prostu wywalić to, czy, czy może mapa coś zmienić, Marcin? Jak zmapujemy silnik?
Znaczy, samo mapowanie y, może być łatwiejsze albo mogą być lepsze wyniki tego mapowania na tym dolocie Eventuri, ale to zobaczymy podczas mapowania. Moim zdaniem trzeba będzie mapowanie zrobić na, na seryjnym dolocie i zrobić mapowanie na y, Eventuri. I zobaczymy, jakie wyjdą nam wtedy rezultaty.
To ja ciekawe, jakbyśmy ten Eventuri założyli do seryjnej Supry, do szarej.
Właśnie, zobaczymy, czy w serii, gdzie jest wydech niezmieniony, to cokolwiek to zmieni, nie?
Czy to poprawi? No, czy to jest w stanie coś poprawić?
Dobra, to zróbmy, pewnie.
Sprawdzamy? No to dawać. Andrzej, masz czas jeszcze?
Spoko.
Dwa gibonki i lecimy. <laughs>
Jest, rura jest. Okręć, siłą wężyka.
No i jaki micie?
Drugi i trzeci pomiar dolot Eventuri.
Gratuluję Ci, najlepiej zainwestowanie sześć tysięcy złotych.
Generalnie, generalnie nic to nie zmieniło.
Nic się nie poprawiło. Kompletnie nic. A to panowie, kilka wniosków z dzisiejszej lekcji. Po pierwsze, dolot nawet jak kosztuje sześć tysięcy złotych, to niczego nie zmienia ani w aucie seryjnym, ani w aucie z e, zmienionym wydechem. Drugi, w moim ze zmienionym wydechem seryjnym dolotem jest tak, że może szczytowa moc nam nie urosła i moment, ale rozumiem, że przebieg dobrze wróży, bo jest bardziej wypłaszczony w średnim zakresie.
Tak, jak już turbina tłoczy, to już od, od średniego zakresu właściwie do końca masz cały czas więcej. Masz dwadzieścia newtonów więcej i tam tych koni też koło, ca-, cały czas, nie w punkcie.
Okej. Okej. Trzeci wniosek jest taki, że dzisiaj w ogóle już, szczególnie w Toyocie i w B M W, robią takie doloty, że generalnie trudno jest coś poprawić, a łatwiej coś spieprzyć. Nie, Marcin?
Dokładnie tak jest. No, inżynierowie nie po to siedzą miesiącami nad komputerem i projektują taki dolot, żeby później w prosty sposób dało się coś poprawić.
Ale rozumiem, że czwarty wniosek jest taki, że zostaw, dajesz mi sześć tysięcy i zostawiasz sobie dolot. <laughs>
Nie wchodzę w ten układ. <laughs>
Dobra, ale tak na dobrą sprawę może nam się jeszcze przydać, jak będziemy mapowali silnik, tak? To co powiedzieliśmy.
Tak, jeszcze go sprawdzimy.
Tak?
Mhm.
Że zrobimy sterownik i może się okazać, że wtedy na tym dolocie rzeczywiście te parametry będą lepsze.
Z tymi wnioskami Państwa zostawiamy. Dziękujemy bardzo za uwagę. Koniec lekcji. No więc z okazji tego, że uporządkowaliśmy w końcu wiedzę, jeżeli chodzi o moc Supry, mam dla Was nagrodę. A nawet dwie. Dwie kamerki tym razem, dwa prezenty z okazji Mikołajek, proszę bardzo, Prido, wideorejestrator samochodowy, sztuk dwie. Wrzucamy na Instagrama, tak jak poprzednio z oponami, ale tym razem zasady będą nieco inne. To ja wybieram taki komentarz, który najbardziej mi się spodoba i osoba, która go na Instagramie zamieściła pod zdjęciem, które wrzucę, dostaje jedną taką kamerkę i druga osoba, której komentarz był równie dobry, a może lepszy, a może tylko trochę gorszy, dostaje drugą kamerkę. Koniec, kropka. Ja wybieram. Po tym, co się działo z oponami, już nie zaryzykuję innej e, metodologii. Same kamerki polskiego producenta Full H D, Sony, Stravis, I don't know what does it mean, szklana soczewka, ochrona danych, W D R i tak dalej. Kto nie wygra kamerki, może ją kupić piętnaście procent mniej oraz wszystko inne, co jest w sklepie Prido. Wystarczy, że wpiszecie tam, gdzie kod rabatowy CAROSERIA i macie piętnaście procent zniżki. A jak chcecie zobaczyć, jak sama kamerka działa, to link jest w opisie do filmiku takiego ukrytego z onboardu Supry i przejeździe, przejazdu po torze w Słomczynie. Tu już, już nie mamy. Prido, Prido, Pido, jak to się czyta? To polski producent, to powinno być chyba Prido, tak? A, od Pride, że duma, okej. Jestem dumny, że mam tak, ale jak to jest fajnie zapakowane. Myślałem, że iPhone'a dostałem. Przystawka jest w komplecie. Hmm, hmm, hmm. To się postarali. O, ale jak fajnie montowane, takie malutkie. O kurna, jaki kabel dali, panie kochany. To można prosto z elektrowni tutaj podciągnąć do tego napięcie. Jesus Christ! <laughs> No powiem wam, normalnie z domowego gniazdka możecie pociągnąć prąd, pojechać do Łodzi i nadal starczy wam kabla. A, i tu są jakieś nawet klipsy montażowe, czyli po, po to ten kabel, żeby tak nie zwisał, tylko żeby można było sobie gdziegoś, go gdzieś tam pociągnąć, w słupku, nie słupku i tak dalej. No nawet spoko pomyślane. O, i dźwięki z siebie wydobywa. Ale jaja, ma <laughs> język English, polski i śląsko-gotka. Jest, włóż kartę S D, no to nie nagramy tego onboardu. Damy radę. O, jest, wejszła. A, no i tej używanej nie rozdajemy w prezentach, spokojnie. To jest trzeci egzemplarz, który mamy do nagrania onboardu. I teraz uwaga, na onboardzie może być widać dużo trawy, bo gdyż mam, ponieważ zamiar e, trochę driftować. Znaczy, próbować driftować. O, to jest właściwsze określenie.
Uha! Pułapki żwirowe to najgorsze, co może was spotkać na takich małych torach. A drugie, co najgorsze może was spotkać, to jak nie umiecie driftować.